Hej, jak dobrze Cię widzieć, droga kobieto, bo właśnie do Ciebie mam swój przekaz. Dzisiaj chciałabym Ci podpowiedzieć, jak dobrze dobrać spodnie z szeroką nogawką. Posłuchaj. Miłośników i przeciwników tych spodni jest podobna liczba. Widzę, że chyba bardziej faceci nie lubią tych spodni niż kobiety. My kobiety z kolei je kochamy za to, że one są po prostu wygodne. To jest pierwsza rzecz. I teraz, jeżeli chcesz sobie takie spodnie do swojej garderoby wprowadzić, to bardzo proszę, nawet możesz ich kupić kilka par. Ja jestem nawet za. I tutaj nie będę ściubić, ani nie będę tą taką, która po prostu chodzi i karze za to. Kupuj, ale zwróć uwagę na przede wszystkim na kolor. Panie, które są bardziej obfite w dolnej części sylwetki, powinny zwrócić uwagę na kolory ciemne. Kolory ciemne są zawsze dla Was dedykowane na dół, dlatego że kolor ciemny pochłania światło, czyli optycznie coś wydaje się, że jest mniejsze. Ciemny kolor to nie znaczy czarny, drogie panie, więc jakby postawcie również na granatowy, fioletowy, ciemny, butelkowa zieleń. Jest tego cała, cała masa. Ciemniej niż to, co macie na górze i zawsze będzie prawidłowo. Kolejną ważną rzeczą to jest oczywiście materiał. Wszystkie materiały, które są grube w odczuciu, takie mięsiste, gęste, będą powodowały, że ta sylwetka Twoja będzie po prostu większa optycznie. A materiały, które są lekkie, które się leją, które są po prostu takie mega fruwające, spowodują, że Twoja sylwetka stanie się lżejsza. W zależności czego potrzebujesz i czego oczekujesz. Natomiast jeżeli bardzo byś chciała mieć spodnie jeansowe w tym kroju, no to te spodnie co powinny mieć? Kant. Jeżeli oczywiście jesteś pełniejsza w dolnej części sylwetki. Kant spowoduje, że sylwetka nagle podzieli się, noga podzieli się na dwie mniejsze części i optycznie jest węższa. Kolejna ważna rzecz to oczywiście długość. Długość, drogie panie, definiuje to, jak długo mamy nogę, jak my widzimy tą nogę. Więc te spodnie powinny mieć naprawdę długą nogawkę. Do połowy pięty to jest takie minimum, albo do podeszwy. Jeżeli chcecie dłużej, niech się tam ciągnie po chodniku, to też proszę bardzo, ale pamiętajcie, im więcej zwijek, tak samo one skracają troszeczkę nogę. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to są spodnie, które się nosi w talii, czyli tak zwane z wysokim stanem. Jeżeli zaczniecie kombinować je sobie spuszczać w dół, niżej, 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 to jakby krój się obniża i tam, gdzie są biodra, to wystąpią w okolicy ud. Zrobią totalną krzywdę, wiem, bo sama to przetestowałam na sobie. Jeżeli chcesz taki zabieg mieć, to idź na dział męski i kup sobie męskie spodnie. One nie mają wyprofilowanych bioder. No i nie bój się, nogawka w literę A, czyli tak zwane szwedy, są rewelacyjne dla każdego. Nie bój się, baw się, tylko korzystaj z moich porad.